Witam, dzisiaj pokażę Ci pozytywny zastrzyk energii na noc. Tutaj widzimy dwa produkty. Jest to czekolada, jedna jest mała, druga jest duża. No i tego typu trunki, bo czekolada jest podobna do kakao, tego typu trunki dodadzą nam energii. Mało tego, są one bardzo pyszne, w, w smaku, rozgrzewające w zimę jak ulał, dosłownie jak ulał. Yy, bardzo dobrze się nadaje taki, taki napój. No i zawierają też cenne minerały, takie jak na przykład magnez i tego innego e, rodzaju pozytywne rzeczy. Także polecam wypić sobie taką czekoladę, spójrzcie nawet z bąbelkami, bo jest taka gęsta, mocna, jest elegancka. Tutaj zoom, przybliżenie. No spójrzcie, jakie, jakie to jest, yy, jakie to jest yy, potężne. No, a tutaj ta mniejsza, ta mniejsza podobna bardziej taka jakby do kawy. Ale, no ta jest taka mniej, mniej mocna, ta jest mocniejsza. No. To chyba przez te bąbelki, no. Ale na noc w sam raz. No, na razie.